No się nie powstrzymam, żeby tego nie ująć. Kurde. To ma najlepiej. Także teraz jest trochę jeszcze tutaj ciemno. No ale tak jak widzieliście ostatnio, podłogę mam. Yy, teraz przychodzi kolej wymierzyć. Zrobię cztery. Będą gdzieś takie. To jest duża, bardzo duża klatka jak na jednego królika. Kurczę, a może zrobić właśnie mniejsze. O tako, raz, dwa, trzy, cztery. To by było sześć klatek. Popatrzę teraz tak na oko, to kurde, to, to spore klatki jak sto dwadzieścia, sześćdziesiąt w ten sposób. I tutaj będą miały z dziewięćdziesiąt chyba. Albo i metr. Ile ma paleta? Dobra, będę z metrówką później pomierzę, się zastanowię jeszcze. Ale tak, na pewno idzie, tam gdzie będą przegródki, to idzie deska do ściany. Już mam młot, więc będziemy wiercić deski do ściany. Tutaj jakieś od razu z... Zresztą zobaczycie, co ja będę opowiadał i tak nie zrozumiecie, dlatego bierzemy się. Weź paletę, odwróć i obetnij na klockach, mniej więcej równo, żeby pozyskać po każdej jednej takiej deseczce razem z tym klockiem. Teraz wiercimy dziury, zanim jeszcze oderwiemy, żeby było wygodniej. Po dwie dziury w każdej jednej, a to dlatego, że tutaj będą szły kołki do ściany. A to będzie góra, na tym się oprze nasz dach. Taki jest pomysł. Także wyciągamy teraz razem z tymi kołeczkami i będziemy mieli sześć sztuk, akurat na czterokomorową. Nie, chyba więcej. No zobaczymy. Mamy powyciągane. Tylko uważaj, zaginaj zawsze od razu gwoździe. Jak wyciągasz, od razu gwoździe na miejscu zaginaj, bo się kurde jeszcze zabijesz. Nie jeden wbił sobie. Mamy taki oto materiał, już z dziurkami. Teraz będzie to, będę odznaczał w pionie na oko. Cyk i to będzie wysokość naszej klatki. Tutaj będą kołki po dwa. Więc wysokość no na oko jest ponad pięćdziesiąt centymetrów, sześćdziesiąt centymetrów będzie pewnie. Także myślę, że to jest dość, dość wysoka dla dużej rasy. Jak nic klateczka. I każdą jedną taką cyk wciskamy.
O! I co? Farmer ma łeb. No zobaczcie, jak tutaj będzie... Nie, tutaj o gdzieś. O! Jest połowa, to klatka miałaby być taka. No to kurde, wystarczająca. Pewnie, że tak. Bo zrobię, to jest na cztery. To by było tak. To zobaczcie, jaka to jest klatka. To tutaj kurde samica z doros-, znaczy z dwumiesięcznymi młodymi może sobie śmigać po takiej klatce. A tutaj samce mają siedzieć. Albo młodzież. Albo samiczki. Królik w każdym bądź razie pojedynczy jest przeznaczony. Więc taka klatka wystarczy. O, cyk, cyk. Dobra, biorę się do montażu. Widzimy się potem. Mam już tutaj pomocowane do ściany wszystko. Więc teraz zostało pomalować i dalej drewno przynieść i już dach robić. Będzie git. Proszę bardzo, mam już tutaj y, przegrody porobione, zabezpieczone od dołu. I teraz będę po kolei je przyczepiał. Będą na stałe jedynie w tym miejscu przykręcone, a tutaj to już z jednej strony dam wkręta i z drugiej. I to będzie można zawsze zdemontować, tylko jeden wkręt odkręcamy i do przodu. Cyk, wysuwamy. To jest tak samo jak w klatce na zewnątrz. Też tam są demontowane ściany i to jest raz, raz robota. Bo miałem początkowy plan zrobić o to i po prostu raz, raz albo po całości i tak samo tu doczepić. Ale to więcej zabawy i to jest bez sensu, pomyślałem, bo... No bo jest bez sensu, jeszcze królik na dodatek, bym musiał to jakoś tutaj delikatnie porobić, żeby królik tutaj się nie, nie dźgnął. Więc to jest bez sensu, już chciałem być, kurde, nie wiadomo jak pomysłowy, a najlepsze są proste pomysły, zawsze pamiętajcie. Także mam już tutaj wszystkie przegrody, jedynie tą tutaj dotnę, ale to już na koniec, na spokojnie. Teraz wezmę te, zacznę montować, już teraz trzeba metrówkę użyć, żeby wszystkie wejścia były identyczne. To ułatwi później robotę przy drzwiczkach. Także ja tutaj zajmuję się robotą. Aha, jeszcze jedno, tutaj nie było tej listwy jednej. Dodałem, bo była tutaj też szpara, tylko że większa od tych, więc dodałem tutaj tą listwę. I też przy okazji, no miałem taki plan, bo tutaj jak położę chleb, jak królik będzie jadł na miejscu, to nie wpadnie ten chleb, a druga sprawa ważniejsza, że jeśli królik nie będzie chciał siedzieć na tym, bo tutaj są szpary, niewygodnie może być po prostu, łapa może uciekać, nie? No to tutaj wybierze to miejsce do siedzenia. Także yy, robię jeszcze ścianki, zobaczę, czy jeszcze będę górę dzisiaj robił, czy już zostawię, bo mam innej roboty. U sąsiada trochę muszę robić, posprzątać jeszcze tutaj, bo kurde się porobiło trochę szajsu, syfu. Więc abi aż dziwi, co tu się dzieje. Dobra, koniec gadania, trzeba robić. Dobra, jeszcze trochę impregnatu I zobaczcie, wszystko jest kurde sipo robione. Ściany są demontowane na jednym wkręcie. Sztywno wszystko siedzi. Yy, tak, jeszcze tutaj porobiłem. Cyk, tutaj zagięcia są na blaszce, że królik się nie skaleczy zbytnio i nie będzie miał za bardzo jak to wyjąć, bo blokuje. A to jest po to, żeby tutaj, bo nie wiem, czy nie, kiedyś nie będzie ściółki ogólnie, nie? I też tutaj coś jak mam do jedzenia, będzie kafel czy coś, to żeby tutaj ten, no, żeby nie były drzwiczki po prostu od samej podłogi, bo to bez sensu. To się przyda, jak będzie kiedyś, będę musiał deski dodać, bo tutaj jest wysoko. To jest ponad pół metra, pięćdziesiąt dwa centymetry. Więc jeśli będę, to nie będzie zdawało egzaminu żadnego, no to deski tak odam. I wtedy tylko ściółka, wyjmuję to, ściółkę ściągam po deskach. Bo pamiętajcie, jak robicie klatki do ściółek i robicie z desek, to deski zawsze wzdłuż, bo wtedy zgarniacie grabkami, czy jakąś tam gracką, grabkami najlepiej chyba, nie? Całą ściółkę i jest elegancko. A jak tak położycie, to wam wszystko będzie się blokowało na każdej jednej szczelinie. Ale to już każdy chyba jeden wie, hodowca, co zrobił chociaż jedną klatkę. To jest moja już, nie wiem, która klatka. Trochę ich narobiłem przeróżnych projektów, każda inna. Mam obecnie trzy. Tutaj jest klatka ze spadami na ruszt, pół ruszta, pół deska, pół ruszta. Ze spadami z tyłu, wszystko leci za klatkę. E, ona była dwa razy większa, ta klatka miała dwanaście boksów, ale jest ucięta w pół, bo, bo miejsce zajmowała. Ale dobra, wróciłem do królików, więc teraz trzeba to robić znowu z głową. Ta klatka jest takiego projektu, że jak widzicie, trochę ruszta, trochę deski. Tam z tyłu wyszło jak wyszło, że jest deska, powinien być ruszt, wtedy bym się nie martwił aż tak, że odchody tam będą stały, ale pewnie będą stały, dlatego myślę, że ja po prostu słomy gdzieś tam narzucę, albo paśnik zrobię w tym, właśnie w takim miejscu strategicznym, gdzie będzie wyścielone delikatnie i tam królik będzie się załatwiał, a będzie przesiadywał prawdopodobnie właśnie na tym, na tym ruszcie, bądź gdzieś z przodu bardziej, tam gdzie będzie czysto. Więc tam może sobie brudzić od czasu do czasu, jak sobie podjadę taczką i to zgarnę, nic się nie stanie, bo jest zabezpieczone elegancko. Jeszcze raz ostatni pojadę impregnatem właśnie ten, ten sam tył, żeby to było konkretnie zabezpieczone, wsiąkło głęboko, wtedy będę praktycznie miał pewność, że to wytrzyma no z cztery, pięć, może i więcej lat hodowania królików, aczkolwiek tak nie, pod, nie, Tutaj nie będzie przecież cały rok królików, bo stado podstawowe, jak, jak zauważyliście, leci do szklarni na zimę. Więc klatki też wysychają, odpoczywają. Mam czas, żeby jak coś je y, y, modernizować albo, y, albo trochę odnawiać, nie? Przemalować, poczyścić. Także na dzisiaj to będzie tyle, tylko zaimpregnuję. I dalsze plany jeszcze zobaczycie, jaką mam wizję z tą klatką. To na razie lecę po najmniejszej linii oporu z tego co mam. Nic nie kupiłem prócz jednego profila. E, wkręty miałem, no. Ale tako materiał drewniany jest wszystko to co miałem. Palety też za darmo. Płyta też była. Tutaj jakieś pieńki, bo miałem stary pieniek. Co z tego, że spróchniały, jak to jeszcze postoi. Stało kurde z dziesięć lat, to jeszcze postoi z dziesięć lat. Eee, No, także nic nie wydałem na razie. Na zawiasy wydałem. osiem kupiłem, a teraz będzie mi potrzeba dwanaście, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, po dwa, no to dwanaście, tak, to cztery trzeba dokupić. Zawiasy, no to zawiasy dwanaście złotych. Więc takie są koszta. No wiadomo, można policzyć piłę spalinową, można policzyć wkrętarkę i tak dalej. To wyjdzie ponad tysiąc złotych wszystkiego. Jakby tak zliczyć, no ale każdy coś tam ma. Ja to zawsze robię z, ze śmieci, znaczy ze śmieci, z tego co naciułałem przez lata, bo zawsze to się przyda. Zobaczcie, nie będzie taka zła ta klatka. Na górę pójdą też palety, ale to już zobaczycie w następnym odcinku, jak ja to wymyśliłem, jak wymyśliłem też paśniki, żeby było jak najwięcej miejsca w środku. Także zostańcie z farmerem, subskrybujcie, lajkujcie, a nie ominie Was następny odcinek właśnie z tej serii, gdzie przedstawiam prosty sposób na zbudowanie klatki. I myślę, że na dzisiaj to wystarczy. Ja już tutaj sprzątam, tylko zaimpregnuję, jak mówiłem, posprzątam i lecę. Także trzymajcie się. Pozdrawiam ze swojego bajzlu. Na razie.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.